Hejka moi kochani, witam was w dzisiejszym odcinku. E, zachęcam do oczywiście zasubskrybowania mojego kanału. Jeżeli ktoś jest pierwszy raz, to go serdecznie witam i w ogóle. A dzisiaj otworzymy sobie prezenciki, bo trochę im, bo trochę ich tu jest. Mam tutaj też z różnych wymianek. Można powiedzieć. Omega Asia, pozdrawiam i dziękuję za preska. Zobaczymy, co w nim mamy. O, mamy kolczyki, dziękuję bardzo. E, są przepiękne. Na pewno założę. Belcia ty Phoebe. Dziękuję za prezencik i pozdrawiam. Dziękuję za spodnie, są piękne. Leni Kawaii. Dziękuję za prezent i pozdrawiam. O, dziękuję za kwiatuszka. Kicia. Na odcinek. Dziękuję. Pozdrawiam. O, dziękuję za kwiatuszki. Koleżanka Ani Anidilki. Na, i na konkurs B F F. Dziękuję. O, wow, kapelusik, jaki słodki. Małgo Małgosia i pies. Uni, chyba. Lubisz taki kolor? Sorki, nic za bardzo w twoim, w twoim nie miałam. A, to nic. O wow, jakie ładne. I to Uni. Dziękuję. Pozdrawiam. E, origami, origamia, origamia jeden. Dziękuję za prezent i pozdrawiam. Dziękuję za kwiatuszki. Dużo rzeczy dostaję w białym kolorku, no więc chyba zrobimy sobie e, na końcu odcinka biały look. Do domeczku. Leni Kawaii, pozdrawiam i dziękuję. O, dziękuję za yy, tą yy, chyba pufę, można powiedzieć. Um, Czarna Tosia dwadzieścia dziewięć. Dziękuję. Szczypce! O ja, w moim kolorku, dziękuję. Na Halloween je założę, dziękuję. Koleżanka Nidilki, unikacik, pozdrowionko. Dziękuję za unikacik i też ciebie pozdrawiam. O wow, dziękuję. Dziękuję za unikacik. Leni Kawaii, serduszka. Dla ciebie też serduszka. O, serduszka i to jeszcze serduszka. Dziękuję. Chyba te, ten prezent dla Nikawai był na, Hary, na walentynki, co? <laughs> Leni Kawaii, pozdrawiam. Olejanderka. Dziękuję, pozdrawiam cię. I dziękuję za wianuszek Unii. Dziękuję. Coraz więcej Unii dostaję. Siema i ty. Siema i ty. Pozdrawiam Nati Tęcza dwadzieścia jeden trzydzieści siedem. O wow, w moim kolorku. Dziękuję.
Chmurcia trzy. Na ety. Dziękuję. Pozdrawiam. O, dziękuję za unikacik w moim kolorku. Podarte spodnie. Dziękuję za prezencik. O wow, jakie ładne. Leni Kawaii, Uni dla najosóbki. Dziękuję za Uni, na serio. Nie musicie mi dawać aż tyle Uni. I dziękuję. Do kolekcji Uni. Dziękuję. Wow. Agnostyczka. Dziękuję i ciebie pozdrawiam. O my g. O wow! Nie gadajcie, że ja dostałam oczka sercowe. Nie gadajcie. O wow! Dziękuję! Pozdrawiam! One są przepiękne, dziękuję, pozdrawiam cię. To są moje drugie oczka sercowe, no serio. Dziękuję. O, jakie to miłe. Oni i to jeszcze takie, które jest nawet popularne. Dziękuję. O wow, to już te idą na pewno e, do looku. Wiadomo, może te uszy założymy. Zobaczymy, jak ten look będzie w ogóle wyglądał. E, to potem sobie dobierzemy. Dobra. No więc bluzeczkę dostałam tą. Sukieneczki tylko dostałam dwie uni i za nie bardzo dziękuję. E, spodenki dostałam te i te. I teraz nie wiem, które wybrać, bo obie ładnie, pas, oba ładnie pasują. Ale chyba wybiorę te, bo tak kolorystycznie ładnie wyglądają. E, te kwiatuszki też są spoczko. E, tutaj nie dostałam nic. Tutaj dostaliśmy nawet sporo. Dobra, czy jak założę... Dobra, nie ściągnie się. Jaki to kwiatowy taki look, bo zobaczcie, jak kwiatuszki, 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 kwiatuszki. E, o, nie zdejmie się kwiatek i super. Szczypce też założymy, a co mi tam. Ale na serio dziękuję osobom, które dały te freska, bo po prostu oczka sercowe, to ja tyle ich szukałam. Nikt nie chciał się ze mną wymienić i w ogóle dziękuję. Podpiszemy go look, look z prez kuw, kuw od was.
Na serio, dziękuję. Dziękuję, to jest takie miłe. Oj. Serio, dziękuję za oczka sercowe. Bo po prostu to jest, to było moje, można powiedzieć, że marzenie. Jak byłam jeszcze, jak już stałam się taka, można powiedzieć, że jak zaczęłam YouTube mieć, jak zaczęłam się już tak trochę ubierać modniej, można powiedzieć, to właśnie szukałam tych oczko, oczków sercowych yy, i w ogóle takich, no takich trochę, które rzeczy takich popularniejszych, takich już wiecie. Wiecie, o co mi chodzi, że na przykład ym, teraz tak powiem, że na przykład ten look nie chce się załadować, no kurczę. No więc chyba ten look nam się nie załaduje. Tak mi się wydaje. Będę tutaj czekać, aż mi się ten look nie załaduje. No super. Teraz, bo dużo osób mi zadaje pytania, jaką miałam przygodę na M S P, jak zaczęłam. Na przykład na Q and A. Nie wiem, czy dobrze to wypowiedziałam. E, że zadawaliście mi pytanka na arcie. No i ja na te pytanka odpowiadałam. Raz nie chciałam odpowiedzieć, bo to jest moje prywatne. No i dużo osób się wtedy pytała, jaka jest moja przygoda w M S P i na prywatnym mi się tak pytają, jaka jest moja przygoda w M S P. No i na M S P była taka moja przygoda. I się pytają, jak zaczęłam oczywiście. Yy, zaczęłam tak, że po prostu, ym, że zainstalowałam M S P, bo koleżanka mi tak poleciła. M S P, którą serdecznie pozdrawiam. Yy, a ta koleżanka... No co się stało z tym lookiem, no? A ta koleżanka to ma nick... Poczekajcie, już wam pokażę jej nick. Oj, caps lockiem piszę. Czarny płomień dziewięć, jak sobie wyszukujemy, to nam wyskakuje tu. O Jezu!
No ja gadajcie, no. Dobra, niestety wam jej nie pokażę, ale jej nick, jak widzieliście, to czarny płomień dziewięć. O, widzicie? No nie gadajcie, no. Oj. Przepraszam, jeżeli coś słyszeliście. Jakby co, to, to, to yy, część od mikrofonu taka, która mi nie jest potrzebna. Ulala, luk mi się załadował. No więc, przygody z M S P to tak, że jedna koleżanka mi powie-, e, poleciła Czarny Płomień dziewięć e, i właśnie zainstalowałam sobie tą grę. Najpierw miałam nick Resejad trzy i, i to na moim telefonie jeszcze było. Jak jeszcze nie miałam YouTube'a, to to zainstalowałam. Już gram z, w M S P tak z rok, można powiedzieć, lub mniej. E, I e, M S P mi się spodobała, ale miałam nazwę Resejada trzy. Po czym jak miałam ten dwudziesty tam któryś poziom, usunęłam M S P z mojego telefonu. Potem e, zrobiłam sobie inne konto, które po prostu mi się nie podobało. E, nie umiałam, e, znaczy no nie to, że nie umiałam, ale po prostu e, po prostu zapomniałam do niego. Można powiedzieć, e, że zapomniałam o tej już grze, usunęłam sobie ją przez dłuższy czas, można powiedzieć, że w nią nie grałam. Usunęłam, potem stworzyłam chyba czarna poeta jakaś tam. No i to konto też sobie usunęłam, bo mi się nazwa nie podobała. No aż wreszcie nazwałam się Chmurka V I P. No i to konto zostało moim najulubieńszym kontem. Jak teraz próbuję się na przykład zalogować, zalogować na Resejady trzy, to już piszę, e, znaczy no nie piszę, tylko że, e, że e, zły nick lub, na, e, znaczy e, złe hasło lub nazwa użytkownika. No i tak się skończyła moja przygoda z kontem. I teraz tak codziennie gram na chmurce. No więc sami widzicie. No więc ja chyba już będę kończyć. Pozdrawiam osóbka, osóbki, które dały prezka z całego serduszka. I dziękuję i pa pa! Widzimy się w następnym odcinku.